Witajcie, my się spieszymy. Jedziemy na kurs do Ayli. Ayla przez cały rok chodziła na kurs tańca i teraz będzie pokaz jej umiejętności. Jedziemy obejrzeć to, co ona się nauczyła. Zabieramy Was ze sobą i jedziemy. Jedziemy do znajomych. Trzeba coś do nich zawieźć. Zaraz Wam pokażę, co pomyśleliśmy, że kupimy, bo to mogę jeść. Zobaczcie, orzeszki różnego rodzaju. Zrobimy mieszankę i do niej zawieziemy, bo to my i oni możemy jeść. Różne orzeszki. Zobaczcie, można kupić też takie mieszanki. Tu są już wymieszane orzechy. Ja kupuję każdy oddzielnie i sami sobie wymieszamy. Evet. Evet. Ve kaju. Bu kadar yeter.
Bir kilim dokur, kilimin dilinden ancak anlayan okur. Yöremizde kilim demek, ilim demektir. Kilim sevdadır, özlemdir, derttir, istektir. Ayıptır, günahtır diye kilit vurdular dilime. Aşkı dokudum kilime, anlıyor musun? Yetinmedim, türkü yaktım, gayrı bu canımdan bıktım. Hani senin olacaktım, dinliyor musun? Anlıyor musun?
Kilim türküsü.
Artık kısa parmağın ilk çıkışıydı bu.
Zabieramy Was do takiego miejsca, które jest otwarte 24 godziny. Zaraz zobaczycie, jak bardzo Izmirczycy lubią jeść na mieście. Jest północ i my też będziemy jeść na mieście. Jest już nawet po północy, a pomimo tego, że jest tak późna godzina, i tak w kebabowni, znanej kebabowni izmirskiej jest dużo ludzi. Zaraz Wam pokażę. Ay bu nereye geliyor? Kaldırım. Zobaczcie, jak parkuje. Czy wyjeżdża, czy parkuje. Zobaczcie, jak tutaj zaparkowali. Ile ludzi. Tutaj jest w środku. Saat kaç şimdi? Bir 12 geçti, değil mi? Zobaczcie w środku, ile ludzi. Ha. Jest 20 po północy. A Izmirczycy siedzą sobie w lokalach i jedzą. Więc tak to wygląda w Izmirze. Tutaj zawsze są ludzie, zawsze jest pełno. Zobaczcie. Biz nerede oturalım? Jak widzieliście, pomimo tego, że jest po północy, ludzi jest bardzo dużo. Tam z tyłu chyba jest albo zaręczyny są, albo jakieś młode małżeństwo, nie wiem, w każdym razie coś tam się dzieje z tyłu. Zaraz pokażę wam, jakie dostaliśmy startery.
Abdullah sıcak ekmek yiyebilirsin. Bu kamera tam çekmiyor. Bu sana. Buraya koyayım. A to moja Adana. Tak wygląda. Abdullah też ma Adanę. Jadę do Alsancak spotkać się z kimś, kogo wy znacie, kogo ja znam. A ja znam i wy też, tylko z internetu. Mieliśmy iść na to spotkanie razem z Abdullahem, ale niestety Abdullah musi zawieźć Aylę na lekcję matematyki do zupełnie <laughs> innej dzielnicy, więc niestety nie będzie mógł przyjechać, ale ja się bardzo cieszę na to spotkanie. Z kim się spotkam, zaraz zobaczycie. Dojechałam. Teraz muszę dojść do miejsca, w którym się umówiliśmy. Już jestem trochę spóźniona, więc pewnie wezmę taksówkę. Pogoda jest piękna. Cieplutko. Lekki wiaterek. A ogólnie mam nadzieję, że mnie słychać. O, taksówki stoją, więc zaraz sobie wezmę taksówkę i pojadę, bo już jestem trochę spóźniona. Niestety nie spodziewałam się, że będą korki. Czy widać wszystkich?
Cześć.
Widać nas? Dur ben.
Jest niedziela. My przyjechaliśmy na piknik. A chcę wam powiedzieć, że wczoraj był naprawdę cudowny wieczór. Dziękuję Magda, dziękuję Monika, dziękuję Merti, Nury. Naprawdę było super. Zanim będziemy grillować, to trzeba się posilić. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Çay getirdiler mi?
Gözdeydik. Çocuğa söyle.
Same dobrości. A ja kupiłam fasolkę. Taką fasolkę widzieliście? Zobaczcie. Fioletowa. Ja takiej fasolki nie widziałam. Podobno jak się gotuje, będzie zielona. A ciekawa byłam po prostu. Tutaj taki woreczek. To jest więcej niż kilogram. Zapłaciłam za to 60 lir. Nie wiem, czy to jest drogo, czy to jest tanio. W każdym bądź razie taka fasolka mi się spodobała. Widać, że jest świeżutka. Jak przyjadę do domu, to będę gotować. Jesteśmy w miejscu, w którym można piknikować. Dodatkowo, jeśli ktoś ma ochotę, może przyjechać na śniadanie. Można tutaj sobie zamówić śniadanie. Można tutaj sobie zamówić grillowane mięso, na przykład z przystawkami. Można sobie zjeść, ale można też piknikować, tylko trzeba wykupić mangal, czyli grill. Można mieć swoje mięso, swoje jedzenie, przystawki, ale się płaci wtedy za grilla. <coughs> Można też zamówić herbatę. Bardzo fajne miejsce, to jest taki mały strumień. W strumieniu można sobie nogi pomoczyć.
Kaynatıyorlar. Evet, çuvallar falan.
Kazan asmak, işte üç ayak vurmak, misafir ağırlama anlamına şeyler ızgara değil. Mangal değil ama hep kazan.
Pastırma var ama.
Ta o zamandan dökme kazan yapılmış. Tam pastırma var.
Ya onları bir 90 derece çevirsen mi? Yok, o kadar değil.
Nasıl abi?
Yarım. Ya.
Şöyle yanları mı? Şimdilik şöyle olsun, yanları da yapacağım. Biraz daha bitsin. Biraz daha bütünlük kazansın yani. Yoksa hemen dağılıyorlar. Biraz da bu taraflar böyle şey olsun. Sonra yanları.
Bilmiyorum.
Domates, soğanı kesince doğruyorlar. Maydanoz, karabiber, tuz veriyor. Onu hep sarma yapıyorlar. Bunun arasına koyup onu da yiyorlar. Onlar da
Bir tanesini üstüne ser. Maydanoz var sadece.
Hemen bakıyorum. Ecik sabırlı olun. Ah, ekmeğimiz bölündü ya. Bir tane daha versene alın oradan. Biraz da kuru olmuş. Şöyle yapacağım.
Nasıl?
10 numara.
I kolejny bardzo miło spędzony dzień dobiega końca. My już wracamy do domu. A ja się z Wami żegnam. I do zobaczenia w kolejnym filmie już niedługo. Görüşürüz.